Budry to niewielka miejscowość położona około dwunastu kilometrów od Węgorzewa i tyle samo od granicy z obwodem kaliningradzkim. Znajduje się tu niezwykły obiekt, jakim jest zbudowany ponad sto lat temu, a dziś odrestaurowany młyn. Dziś w młynie nie mieli się już mąki. Obiekt pełni funkcję niezwykłego muzeum, po którym oprowadzać nas będzie pan Leszek Zwoliński, dawny pracownik młyna, a dziś jego kustosz i przewodnik.
Ten młyn został uruchomiony w pięćdziesiątym siódmym roku przez mojego tatę i dziadka, gdzie dano tutaj już prąd i więc silnik przywieziono z Wrocławia, ten czterdzieści kilowatów, co na zewnątrz stoi, i napędzał wszystkie maszyny tutaj w tym młynie. Rolnicy przywozili zboże tutaj do młyna i odbierali mąkę albo ze swego zasypu, przynajmniej trzysta kilo rolnik musiał przywieźć, żeby zrobić ze swego zasypu, albo tak zwana wymiana była zboża na mąkę. I rolnik przywoził zboże na rampę, z rampy oto tym z boku wózkiem, wiózł na wagę, gdzie się zas-, zapisywało w tym kantorku, ile kilogramów rolnik przywiózł, i potem zboże z tego oto, z tej wagi, tym wózkiem wędrowało tam na kos, koszy zasypowe, gdzie kubełkami do góry te zboże wędrowane na tak zwa-, wędrowało na tak zwaną wialnię wstępną na ostatnim piętrze, czyli poddaszu, i później z tej wag-, z tej wialni wo-, boż-, zboże kierowano różnymi, y, zasypami, sypami do poszczególnych silosów. Później te zboże wędrowało z silosów na podnośniki też, te kubełkowe, czerpakowe, gdzie wędrowało do góry na wialnię właściwego czyszczenia, tryjer, łuszczarkę i później na te oto walce. Tu mam za mną trzy stoły walcy. Każdy stoł, stół liczył, yy, dwie pary walcy. Pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta. I tu jak widzimy te drzwiczki pootwierane, tu już się mieliło zboże.
Historia młyna zaczyna się w osiemnastym wieku, kiedy na tereny dawnych Prus Wschodnich przybywa uciekający przed prześladowaniami religijnymi we Francji Gilbert Pliquet z rodziną. Potomkowie Gilberta osiedlają się w Budrach, a budowa młyna rozpoczyna się w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku. Ostatni z rodziny Pliquet, właściciel młyna Bruno, prowadzi zakład do tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Opuszczony młyn miał wiele szczęścia. Nie został zniszczony ani rozszabrowany zarówno przez wojska radzieckie, jak i polskich szabrowników. Zniknęły jedynie takie rzeczy jak silniki, pasy transmisyjne czy pojedyncze drobiazgi. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku nastąpiło wznowienie pracy młyna, a jego pierwszym pracownikiem był mistrz młynarski Franciszek Zwoliński.
Jesteśmy na pierwszym piętrze tego młyna i więc tutaj za mną widzimy silosy tak zwane nadmiarowe. Na te walce na dole, co mówiłem, trzy stoły pary walcy stoją. Tu mamy jedne silosy, tutaj z lewej strony następne silosy. Tu mamy koło tego wiatraku silosy yy, mączne i otrębowe, gdzie można było zmieścić w mącznych koło dwóch ton mąki i otrębowych koło tony otrąb. Tu mamy też za tym wiatrakiem tak zwaną mieszałkę belkową do mieszania mąki, gdzie się mieszało osiemset pięćdziesiąt i mąkę żytnią. I tu za ścianą jeszcze tam, gdzie te drzwi są, mamy tak zwaną łuszczarkę do czyszczenia zboża. Łuszczarka miała za zadanie zdjąć tak zwaną łuskę laurową z pszenicy i żyta niewidoczną gołym okiem. Takie strasznie cieniutka jest łuska na tym zbożu. Wiadomo, im zboże lepiej oczyszczone, tym jakość mąki była lepsza. Tutaj jak widzimy mamy różnego rodzaju po prawej stronie spady, nie spady. Tu się podczepiało worki, gdzie można było zobaczyć, jaka mąka leci z działów odsiewaczy. I tutaj mamy taki długi przenośnik ślimakowy do otrąb. Tutaj wyżej mamy ślimakowy Podnośnik do, przenośnik do mąki. Za mną stoi tak zwana mieszałka, nie mieszałka, tylko przepraszam, wialnia kaszkowa do kaszy mannej, gdzie można było zrobić kaszę mannę. A więc kaszę mannę yy, robiło się z pszenicy. To jest taka szorstkie mlewo, coś takiego jak mąka krupczatka, tylko bardziej granulkowane, bo mąka krupczatka mniej szorstka, a mąka normalna to wiadomo, taki więcej pył, więcej taka mąka jak puder. Jesteśmy już na ostatniej kondygnacji tego młyna, tak zwanym poddaszu. Tu mamy jedną, jedno odsiewacz do odsiewania mąki i otrąb, tu za mną drugi odsiewacz. Jak widzimy, tu nazwa Breslau z naszego Wrocławia, tamtego z byłego D D R-ówka wszystkie maszyny, z byłego Dresden, Hipkow i Seka. I tutaj właśnie na tych odsiewaczach odsiewała się mąka i otręby. A więc tutaj mamy ramy, jedna rama leży na odsiewaczu i w każdym tutaj yy, dziale była taka rama z gazą, gdzie się odsiewało mąkę i otręby na każdym dziale. Tu pierwsza, druga, trzecia, czwarta para, piąta, szósta. Tamta para była nieuruchomiona, tylko wyważona ze względu na to, że nie było więcej mlewników do mielenia i to tylko było jako cały odsiewacz. Tu nade mną są tak zwane pędnie, gdzie zakładane byli pasy na poszczególną maszynę, bo w tym młynie nie było pasków klinowych, tylko wszystko pasy płaskie, transmisje i z każdego pas, yy, koła pasowego pasem transmisyjnym była przekazywana odpowiednia prędkość na tak zwane zasilanie maszyny.
Młyn zakończył swoją działalność w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku i od tego momentu budynek, niszczejąc, stał nieużywany. Podobnie jak w latach powojennych, teraz również szczęśliwie uniknął on dewastacji i grabieży wnętrza. Dzięki pozyskanym funduszom gmina Budry przeprowadziła renowację budynku, zarówno z zewnątrz, jak i wewnątrz. Uroczyste otwarcie miało miejsce siódmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
Dziś młyn funkcjonuje jako ośrodek kultury, w którym odbywają się warsztaty, wystawy, prelekcje i inne wydarzenia kulturalne oraz bardzo ciekawe i oryginalne muzeum. I choć maszyny są już wyłączone z użytku, a w młynie nie mieli się już zboża, to niezwykły, wszechobecny zapach mąki wita wszystkich, którzy przekraczają próg tego wspaniałego miejsca i przypomina czasy, kiedy stukot maszyn wypełniał jego wnętrze.
Mamy teraz tutaj muzeum, muzeum kulturalne, gdzie ludzie przyjeżdżają, zwiedzają ten młyn i serce mi się raduje, że to nie niszczeje dalej, tylko coś z tym z obiektem się stało, został odnowiony i jakieś, jak to się mówi, serduszko w nim bije.